Za nami najbardziej ekstremalna gala wrestlingowa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a przynajmniej W W E chciało, żebyśmy tak myśleli, ponieważ jeśli chodzi o moją perspektywę, to sądzę, że no tak dużo tego ekstremum nie było, ale o tym zaraz. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto omówienie gali Extreme Rules dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jak już wspominałem podczas predykcji, nie jest to jakieś show, które jest must see television. Było to takie przejściowe przed draftem, jednak tutaj, zanim zacznę omawiać po kolei walki, mam do W W E spory żal, ponieważ rozumiem, że Extreme Rules zawsze jest w kalendarzu W W E już od, nie wiem, dziesięciu, jedenastu, dwunastu lat, teraz nie będę sprawdzać, ale skoro nie mieliśmy planów, żeby dać wiele stypulacji do pojedynków, to nie mogliśmy dać jakiegoś Battleground, albo Payback, albo No Mercy, albo coś w tym stylu, w sensie pay-per-view, żeby było pay-per-view. No bo tak, no to na siłę szukanie tego Extreme Rules meczu w walce Roman Reigns kontra Finn Balor, a jeśli już nawet daliśmy nazwę temu pay-per-view Extreme Rules, no to mamy przecież tyle pięknych stypulacji, mamy, nie mówię, że tu muszą być trzy, nie wiem, Extreme Rules mecze, nie musi to być jak na Hell in a Cell, ale na przykład Last Man Standing, Falls Count Anywhere, jakiś ladder match, jakiś tables match, nawet jakiś chairs match, za którymi nie przypadam, ale zawsze to byłoby jakieś urozmaicenie, cokolwiek. A nie, dostaliśmy sześć, e, normalnych pojedynków na normalnych zasadach i jeden Extreme Rules match, więc czy tą galę nazwałbym bardzo ekstremalną? Odpowiedź sama nasuwa się na usta, jednak tymczasem ja już nie przedłużam, tylko zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. A teraz na szybko przejdźmy do kick-offu, gdzie dostaliśmy walkę Liv Morgan kontra Carmella. Dam tej walce okejkę, ponieważ nie była ona jakaś tragiczna, ale również nie będę na nią tracić czasu. Liv Morgan wygrała. Bardzo możliwe, że na jakimś mniej znaczącym pay-per-view zawalczy z Becky Lynch, ponieważ dlaczego nie? Powiedzmy, że jest podbudowana zwycięską rywalizacją z Carmellą, chociaż znając World Wrestling Entertainment, to nie zdziwię się, jeśli na najbliższym SmackDown dostaniemy kolejną walkę Carmella kontra Liv Morgan, albo Liv Morgan i Toni Storm kontra Carmella i Zelina Vega, ponieważ no tak aktualnie World Wrestling Entertainment bukuje swoje programy, ale ja już nie przedłużam i przechodzimy do głównego show, które rozpoczęliśmy od pojedynku New Day kontra Bobby Lashley, A J Styles i Omos. I pewnie wielu z was się zastanawia, dlaczego ta walka w ogóle miała miejsce na pay-per-view. Szybkie wyjaśnienie, podczas kick-offu miał być wywiad z The New Day, jednak wcześniej przyszli A J i Omos, stwierdzili, że to z nimi powinien przeprowadzany być wywiad. Przyszli New Day, zaczęła się kłótnia, od tyłu zaatakował ich Bobby Lashley, brawl, a potem w kick-off panelu pojawił się Teddy Long, który powiedział, że trzeba zrobić tag team match. Sprawdziłem, żeby nie było i to była druga najdłuższa walka w karcie, więc jest to dosyć śmieszne, patrząc na to, że dwa dni temu nawet nie wiedzieliśmy, że takie zestawienie ujrzymy.
Ale naprawdę panowie bardzo, ale to bardzo pozytywnie mnie zaskoczyli. Solidna walka, powiedzmy takie lepsze main event Raw, ale jak się to wszystko zakończyło? Otóż Bobby Lashley miał sporą przewagę nad Bigiem i chciał wykonać swój Hurt Lock, jednak wtedy A J Styles się zblind tagował, próbował wykonać Phenomenal Forearm, w tym czasie ponownie zblind tagował się Bobby Lashley, no i było zamieszanie, ostatecznie to Bobby wykonał Speara na A J-u, a następnie Big Ending i w taki sposób to wszystko się zakończyło. Ogólnie przez całą walkę byłem pewien, że to A J zostanie przypięty i trochę mi go było szkoda, ponieważ no Bobby Lashley to jest były mistrz, raczej będą chcieli go obudować na ponowną walkę z Bigiem, Omos to jest Omos, więc to A J przyjmuje pin, ale jak się okazuje, nie. <laughs> A co najśmieszniejsze, to i tak ostatecznie dostaniemy tą walkę Bobby Lashley kontra Big E, mimo że przez ostatni czas Bobby Lashley został przypięty trzykrotnie, ponieważ no teraz na Extreme Rules w walce Triple Threat z Romanem Reignsem i Bigiem, no i cash-in. I wiem, że cash-in to jest cash-in, ale jednak również został przypięty. I nie pamiętam, kiedy ostatni raz Bobby miał taką serię, w sensie podczas jego title reignu zdarzało mu się przegrać z Kofim Kingstonem czy z Xavierem Woodsem, ale żeby trzy walki z rzędu zostać przypiętym, no to naprawdę nie jest to zbyt dobry streak. Almighty W W E, Boże, ja już się przyzwyczaiłem, od razu mówię Almighty W W E Champion, e, ale no tak, to był pierwszy pojedynek. A teraz przechodzimy do walk, które były zapowiedziane już wcześniej, a rozpoczęliśmy od Street Profits mierzących się z The Usos o SmackDown Tag Team Championship. Bardzo podobało mi się podczas tej walki, że Usosi skupili się na żebrach Monteza Forda i również naprawdę wielkie propsy dla Monteza, ponieważ ładnie tą kontuzję sprzedawał. Widzieliśmy wiele pojedynków we wszystkich federacjach, gdzie ktoś na początku skupia się na atakowaniu konkretnej części ciała, żeby ta osoba po kilku chwilach kompletnie tego nie sprzedawała. W tym przypadku było inaczej i naprawdę tą walkę oglądało mi się bardzo przyjemnie. Był jeden nearfall ze strony Street Profits, kiedy to Montez wykonał swojego super ultra mega splasha, jednak to nie wystarczyło i po podwójnym Uso splashu właśnie na Montezie e, pojedynek się zakończył. Oczywiście Usosi bronią swoich mistrzostw, no i long live the Bloodline. A już mówiąc tym catchphrase'em, przechodzimy do następnej walki, czyli Long Live the Queen Charlotte Flair kontra Alexa Bliss. I na samym początku byłem skupiony na tym, że dlaczego lalka Alexy tak bardzo zmizerniała, ponieważ jakby nie dostaliśmy tej oryginalnej Lili, tylko tą z W W E Shopu. I myślałem sobie, co oni zgubili tą prawdziwą lalkę i musieli na szybko coś kołować z stoiska z merchandisem. Ale gdy już przeszliśmy do samego końca tej walki, to wszystko nagle złączyło się w jedną całość. Pojedynek nie był najgorszy, Charlotte kilkukrotnie się podpaliła na fanów, którzy zdecydowanie cheerowali Alexę. Jednak przejdźmy teraz do końcówki, która była, jakby to ująć, mocno Alexowa, ponieważ Charlotte wzięła Lily z narożnika, przez co Alexa musiała się zatrzymać, otrzymała Big Boota Natural Selection i w taki sposób pojedynek się zakończył.
I już było tak blisko, tak blisko, żeby dostać normalny, dobry pojedynek od Alexy Bliss, ale jak zawsze musieli wmieszać tą lalkę. I co stało się po pojedynku? Charlotte wzięła Lily i ją podarła. Oczywiście Alexa była zrozpaczona, rozpoczął się brawl, który również wygrała Charlotte, a potem dostaliśmy scenę, gdzie Alexa była smutna. I to tak trwało, i trwało, i trwało. Nie wiem, chyba z cztery minuty, <laughs> coś takiego. Ja już nadałem sobie notatkę, co ja właśnie oglądam, ponieważ oglądam dorosłą kobietę, która zbiera części po lalce i, i nad tym bardzo lamentuję. Ale dla wszystkich tych, którzy myślą, że ej, teraz Lily została podarta, to może skończą z tym całym story Alexy, no to to była właśnie nieprawdziwa Lily, tylko Lily z W W E Shopu, więc ta Lily gdzieś tam jest i na pewno ona niedługo wróci, więc, więc ja bym się nie podpalał na cokolwiek. I w tym miejscu mam nominację na rywalizacja roku i jak dla mnie w W W E najlepszym feudem w roku kalendarzowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym jest Kayla Braxton kontra Paul Heyman. Ta dwójka ma naprawdę idealny timing komediowy, no szczególnie Paul Heyman, ale on już jest w tym biznesie od wielu, wielu lat. Kayla również wykonuje swoją robotę niesamowicie, ale no coś tam było, że Paul Heyman rozmawiał sobie przez telefon i oczywiście Kayla, ej, z kim tam rozmawiasz, on się przestraszył, ale uniknął odpowiedzi, ponieważ przyszli Usosi, którzy celebrowali, no i powiedział, że musi iść z nimi. Triple Threat Match o United States Championship i to jest to, jest to co mówię. Czemu nie mogliśmy temu pojedynkowi dać stypulacji ladder match? Nie mówię, że Jeff Hardy ma skakać ze szczytu drabiny na stoły, ponieważ rozumiem, że to nie są już te lata i ja nie zmuszam nikogo do czynienia sobie większej krzywdy, ale dużo myślę, że ta stypulacja dałaby temu pojedynkowi, ponieważ nie był on najgorszy. To, co zapamiętałem najbardziej, to w sumie śmieszny boczyk, kiedy Damian Priest chciał wykonać te nawalania Sheamusa w klatkę piersiową, ale poślizgnął się i musiał jakby od nowa wejść na ring i wykonać tą akcję. E, całe show skradł Sheamus i mimo tego, że Jeff Hardy był faworytem fanów, Damian Priest był faworytem bookmacherów, no bo to było raczej pewne, że on obroni swoje mistrzostwo, tak jednak Sheamus, on dawał chyba najlepsze akcje, on dawał najlepsze komediowe momenty i po prostu przyjemnie się go oglądało. Ja bym po prostu chciał dać mu wszystko, wszystkie tytuły, tytuł W W E, tytuł Universal, tytuł United States Interkontynentalny, wszystkie tytuły tag team, żeby wszystkie wisiały na Sheamusie, ponieważ to, co wyprawia ten Irlandczyk, to jest piękne. E, cieszę się, że przypomnieli sobie, że w Triple Threat meczach nie ma rope breaków, ponieważ był taki moment, kiedy Jeff Hardy podszedł do linii, już miałem pisać, przecież Triple Threat nie ma dyskwalifikacji, po co są rope breaki, ale sobie przypomnieli i powiecie, no to jest oczywiste. Otóż nie jest to oczywiste, ponieważ już oglądałem miliony pojedynków bez dyskwalifikacji Gdzie takie rope breaki były. Jeszcze z takich momentów wartych odnotowania to Jeff miał dobry timing, wykonując Swanton Bomb, który przerwał pin, i bardzo ładna była kombinacja końcowa, kiedy najpierw Damien Priest chciał wykonać akcję z drugiej liny, jednak Sheamus wtedy odepchnął Jeffa i wykonał pięknie wytajmowane kolano, po czym został wyrzucony i był nearfall. Potem Sheamus wrócił, wykonał Brogue Kick na Jeffie Hardym, roll-up od Damiena Priesta i w taki sposób to wszystko się zakończyło. Jakbyśmy nie mogli po prostu tego zakończyć po Reckoning. Zamiast go brać do tego roll-upu, nie mógł po prostu wziąć go od tyłu, wykonać tą swoją akcję kończącą i byłby od razu lepszy odbiór. To tak to, ej, zróbmy sobie roll-up, ponieważ no mamy pay-per-view, jeszcze chyba roll-upu nie dostaliśmy. Nie, nie było jeszcze roll-upu, no to, to był idealny moment. Yy, dostaliśmy potwierdzenie, że na jutrzejszym Monday Night Raw dostaniemy walkę o W W E Championship i nie zgadniecie, kto będzie walczyć, tak, Bobby Lashley kontra Big E, więc jutrzejszy odcinek W W E Shortcut no to jest po prostu must see. A teraz przechodzimy do co-main eventu, czyli pojedynku o tytuł kobiet SmackDown. Bianca Belair kontra mistrzyni Becky Lynch i pierwsze, co zrobiłem, kiedy ta walka się rozpoczęła, to wzięcie stopera i czekałem, czy ta walka będzie krótsza niż na SummerSlam. Jak się okazuje, no panie dostały trochę więcej czasu. I mówiąc już o samej walce, to byłem zdziwiony, ponieważ nie spodziewałem się, że Becky, która dopiero co powróciła i wiem, że już jakby miesiąc temu wróciła do ringu, ale takiej prawdziwej walki jeszcze nie miała, więc myślałem, że nie dostaniemy powyżej dziesięciominutowego pojedynku, a tutaj tak było i panie naprawdę dostarczyły, była to walka godna obejrzenia, ale wszystkich interesuje, jak ten pojedynek się zakończył, już wam śpieszę z odpowiedzią. Otóż yy, Becky chciała wykonać Disarmer i już praktycznie go zapięła, jednak wtedy Bianca pokazała swoją siłę, wyniosła ją, już miała wykonywać K O D, ale wtedy pojawiła się Sasha Banks i ją zaatakowała. E, dyskwalifikacja, wiadomo, potem zaatakowała jeszcze Becky Lynch, no i pokazała, że to ona jest the boss i ona również będzie chciała walczyć o tytuł kobiet SmackDown. O samym powrocie i tutaj muszę wam odpowiedzieć, ponieważ gdyby nie to, że oglądałem jakiś film, już nie pamiętam do końca jaki, ale jakieś dwa tygodnie temu, to ja kompletnie zapomniałem, że Sasha Banks powróciła. I dopiero tak dwa tygodnie temu zdałem sobie sprawę, faktycznie, przecież ona miała walczyć na SummerSlam o tytuł kobiet SmackDown. Yy, więc jeszcze tak dwa tygodnie i zacząłbym narzekać, ej, gdzie jest Sasha Banks? Ale Sasha Banks powróciła. Bardzo się z tego powodu cieszę. Jednak też patrzę przed siebie i nie mamy za bardzo pay-per-view, gdzie te panie mogłyby się ze sobą zmierzyć, ponieważ tak, mamy Crown Jewel. Z racji na to, że jest to gala w Arabii Saudyjskiej, to nie spodziewam się więcej niż jednego pojedynku z udziałem kobiet, a że ma być finał Queen of the Ring, no to już jakby to od razu zostaje usunięte. Potem, o ile dobrze pamiętam, jest Survivor Series albo Clash of Champions. Nie wiem, czy najpierw jest Clash of Champions, czy Survivor Series, ale wydaje mi się, że jest teraz Crown Jewel, potem Survivor Series, potem Clash of Champions i potem T L C. Dajcie mi chwilę, zaraz to sprawdzę. O, teraz patrzę i nie ma Clash of Champions, czyli to już w ogóle. Więc takim pierwszym pay-per-view, gdzie ta walka mogłaby się odbyć, chyba że rezygnujemy z tego gimmicku, że SmackDown walczy z Raw na Survivor Series, Co byłoby w sumie fajne, ponieważ dopiero co będziemy mieli draft, a zaraz po tym Survivor Series i ja tego bardzo nie lubię, ale raczej z tego nie zrezygnują. Więc pierwszym takim pay-per-view, gdzie miałoby to miejsce, jest T L C. To jest w grudniu, więc trzy miesiące i no ciężko będzie budować ten program przez tak długi czas. Więc chyba musimy się szykować na jakąś specjalną edycję SmackDown, albo po prostu to teasują i tego ostatecznie nie zrobią, co również jest możliwe. Ale ja już nie przedłużam i przechodzimy do main eventu, czyli walka o tytuł Universal The Demon, Finn Balor kontra The Tribal Chief, The Head of the Table, Roman Reigns. Oddzielmy końcówkę od całego pojedynku, najpierw powiem o samej walce, a potem przejdźmy do tego, jak to się wszystko zakończyło. A sam pojedynek nie był najgorszy, był to Extreme Rules match, więc już duży plus za to, że na pay-per-view Extreme Rules dostaliśmy jakąkolwiek stypulację. Przez całą galę fani chantowali We Want Tables i to była w sumie jedyna walka, gdzie te stoły faktycznie mogły zostać użyte. Chociaż no w Triple Threat meczu o United States Championship też mogły być użyte i chyba w singles meczach też mogą być użyte, no bo w sumie nie atakuje się nimi, tylko rzuca się przeciwników o nich. Chyba w A E W, jak była na przykład walka Kenny Omega kontra Christian Cage, to używali stołów, mimo że nie było tam żadnej stypulacji, więc W W E, uczcie się, <laughs> nie powiem od lepszych, ale uczcie się po prostu od konkurencji, o, powiem tak. Wiadomo, używali panowie krzeseł, używali candlesticków. Yy, wracając do tych stołów, no to tak, zostały wyjęte stoły, mimo że przez jakiś czas Roman Reigns mówił do fanów, nie, nie będzie żadnych stołów, ale Finnowi ostatecznie się to udało, jednak sam w ten stół wleciał, ale Roman również wleciał w jeden stół, kiedy e, wyszli oni do fanów i bardzo mi się podobało to, że Roman Reigns, kiedy wyszedł do publiczności, to założył maseczkę. Widzicie, nawet Tribal Chief przestrzega zasad sanitarnych. Mam nadzieję, że weźmiecie z niego przykład i że nie będziemy musieli siedzieć kolejne kilka miesięcy w domach. Bardzo podobał mi się również moment, kiedy Finn Balor skickoutował tak, jak Roman Reigns robił to przez ostatni rok, czyli wiecie, kick-out i jednocześnie low blow. To był taki moment karma wraca, synu. I zanim jeszcze przejdę do samej końcówki, to tylko powiem, że naprawdę bardzo chciałbym mieć w życiu takiego motywatora, jakiego ma Roman Reigns, czyli Paula Heymana. To ile razy on mówił, że Roman Reigns, ty jesteś Tribal Chiefem, jesteś head of the table i Roman Reigns to się nakręcał. Tak, ja jestem, ja jestem, ja cię pokonam, ja cię pokonam. Po prostu coś pięknego. Gdybym ja miał takiego Paula Heymana na siłowni, to już dawno wycisnąłbym to sto kilogramów. Jednak, <laughs> dobra, te przyjemniejsze rzeczy za nami, chociaż końcówka również była przyjemna. Ja naprawdę się bardzo uśmiałem. Ale tak, przejdźmy do końcówki. Finn Balor wykonuje coup de grace, raz, dwa, zostaje on wyciągnięty przez Usosów. Wiadomo, jest to Extreme Rules match, nie ma tutaj mowy o dyskwalifikacji. Chcą nim rzucić na stół, ale ostatecznie udaje mu się wydostać. Wykonuje powerbomb na jednym z braci na stół komentatorski. Dostaje on potężnego speara w barykadę i teraz zaczyna się magia dosłownie i w przenośni, ponieważ nagle na arenie dostajemy ten efekt bicia serca, który towarzyszy nam przed muzyką samego demona, kiedy on wchodzi. I zaczyna się wtedy telepać.
I wchodzi muzyka Finna Balora, jakby po prostu robił wejście do ringu i on ma jakiś god mode, nagle wiecie, ma siłę, tam nawala krzesłem Romana Reignsa i już się wydaje, że wygrywa, wchodzi na trzecią linę, ale okazuje się, <laughs> że lina pęka i, i że się wywala i spear, i w taki sposób się to zakończyło, ale sądzę, że nie zobrazowałem w pełni, jak ten segment był dziwny, jak ten segment był głupi, jaki on był jednocześnie śmieszny i w ogóle co to było W W E? Co wy tam bierzecie, ponieważ na pewno jest to coś mocniejszego niż narkotyki. Po prostu, o, dobra, ale Roman Reigns nadal mistrzem Universal, Demon zostaje przypięty po jednym spearze, znaczy tam dwa speary były chyba ostatecznie, no dobra, jeszcze ten w barykadę, no to trzy. Ale mimo wszystko myślałem, że jakby będzie większym problemem dla Romana jego pokonanie, ale końcówka, no musicie to obejrzeć, to było takie piękne, <laughs> ja, ja tak kisłem, ale w taki sposób właśnie Extreme Rules się zakończyło. Mamy teraz kilka tygodni do Crown Jewel, jednak będziemy mieli o czym rozmawiać, ponieważ już w ten piątek rozpoczyna się draft na SmackDown. Jeśli nie oglądaliście jeszcze moich predykcji, to bardzo szczerze was do tego zachęcam. A tymczasem ja już nie przedłużam. Kończąc, jak oceniam galę całościowo, jest to jednak pay-per-view od W W E i jak złe mogą być tygodniówki, tak jednak pay-per-view zawsze dostarcza i nie mogę powiedzieć, że było to złe pay-per-view, ponieważ praktycznie każda walka była ok, no można się przyczepić do tego, że rola w pojedynku o tytuł United States, że tam dyskwalifikacja w walce Becky Lynch kontra Bianca, jednak to prowadzi do większego story, więc jesteśmy w stanie to wybaczyć. Ale tak to walki wszystkie były na fajnym poziomie i nie mogę powiedzieć, że nie bawiłem się źle. Również pay-per-view nie trwało cztery godziny, tylko niecałe trzy, więc naprawdę za to duży, duży plusik. I chyba mogę to ocenić tak, nie powiedziałbym, że pozytywnie, ale tak średnio, tak sześć na dziesięć, może pięć i pół na dziesięć, że to nie było poniżej piątki. Dostaliśmy fajne walki, ten Six-Man Tag Team Match był spoko, main event poza końcówką, nie no, końcówka też była piękna, też był spoko. No i ogólnie chyba tak to wszystko zakończę. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówił do was Lesiu z AttitudePolska i słyszymy się już jutro na omówieniu Monday Night Raw. Cześć!